Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik z mierzeniem rzeczy z Sheina. Pierwsze takie zamówienie, można powiedzieć, jesienne, bo już troszeczkę zwracam się w stronę sweterków, zwracam się w stronę jeansów, w stronę czegoś cieplejszego po prostu. Jak wiecie, ja ze sklepem Shein współpracuję, więc dostaję od nich kod, robię zamówienie i mogę Wam te ubrania tutaj pokazać. Oni również zostawiają kod dla Was. Kod pojawi się tutaj, Madziof Q1, macie minus 15% na zakupy w ich sklepie. Myślę, że warto, jeżeli macie ochotę coś więcej zamówić, no to te 15% to wydaje mi się, że jest w miarę okej. Cóż, no nie będziemy przedłużać, po prostu ja już nie mogę doczekać się, żeby Wam pokazać te rzeczy, bo niektóre rzeczy to są prawdziwe, prawdziwe perełki, więc zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeżeli lubicie filmiki mierzymy na moim kanale, no to jak najbardziej. Jeszcze Wam powiem, bo pytacie mnie bardzo często o cło i teraz ja Wam powiem, że w nowym ładzie, można powiedzieć, czyli od lipca dotarły do mnie 3 przesyłki i przy żadnej przesyłce nie płaciłam tego cła, nie płaciłam żadnego podatku. Wiem, że Shein też wysyła te przesyłki przez taką kombinację europejską, czyli paczka nie idzie bezpośrednio tam z Chin, tylko po prostu gdzieś zostaje przerzucona w Holandii. Jakoś tak po prostu nigdy nie było problemu z Sheinem, absolutnie nigdy nie było z nimi problemu, a zamawiam już te ciuchy, no można powiedzieć, że chyba trzeci rok zamawiam regularnie u nich ubrania i jeszcze się nigdy, nigdy się nie zdarzyło, nie zdarzyły się żadne opłaty. No i to zamówienie, które dzisiaj Wam będę mierzyła, no to dotarło do mnie w tydzień. Bardzo szybko i maksymalnie zdarzyło mi się czekać 2,5 tygodnia. To było w czasie tych czasów na P. Więc czekałam wtedy 2,5 tygodnia, teraz czekam dokładnie 7 dni. W 7 dni od momentu zamówienia dotarły do mnie te ciuszki i nie było problemu z cłem, więc problemu ogólnego nie widzę. Zaczynamy od tego, co mam na sobie. Na sobie mam taką sukienko-tunikę w rozmiarze 4XL i jak wiecie, ja uwielbiam paski, więc zamówiłam sobie paski biało-czarne. I tutaj mamy takie połączenie materiałów. Tutaj u góry jest taka dzianina, taka bardziej bawełniana. Połączone tutaj mamy serduszkiem. Serduszko to jest taka jakby właśnie ala naszywka. No i dół już mamy z takiego materiału rozciągliwego, z takiego ala lajkra, trochę takiego świecącego, przyjemne w dotyku, wydaje mi się, że spoko. No i to ta bluzko tunika przeznaczona Pokazana w sklepie była jako sukienka. No i to jest taka, można powiedzieć, sukienka mini, sięga tak w połowę uda, przy czym ja ją zamówiłam z myślą o tym, że będę ją ubierała do leginsów. Uwielbiam ubierać tego typu bluzki do leginsów, też na wyjazd, jako strój w podróży, leginsy plus bluzeczka w paski, no to już jest taki, można powiedzieć, nasz znak rozpoznawczy mój i mojej mamy. Więc no ona jest troszeczkę długa, jeśli chodzi o leginsy. Mogła być trochę krótsza, ale według mnie wszystko dobrze. Tutaj poruszam się, ona troszeczkę podjedzie do góry, tutaj coś się pozwija, no i wtedy jest zdecydowanie krótsza, wtedy ledwo co zakrywa tą pupę. Więc jako tunika do leginsów jak najbardziej na tak. Rękawek jest taki króciutki, dekolt jest no taki przy szyi, ale nie duszący. Jest to po prostu taki t-shirt. Może tutaj przejęłabym się trochę może tym obciskaniem tutaj na brzuchu, no ale też no jest to po prostu wygodna bluzeczka, wygodna tunika do ubrania w podróż, bym powiedziała, i do leginsów. U mnie to przeznaczenie tej sukienki, sukienko-tuniki będzie w podróż. Jeżeli jesteście niższe, to myślę, że może spokojnie robić za sukienkę, lub jeżeli lubicie sukienki mini, no to też jak najbardziej. Kolejna rzecz to fioletowa bluza. Fioletową bluzę również mam na sobie w rozmiarze 4XL. I mam tutaj takie małe, taką małą rozkminę i takie mieszane uczucia. Możecie zobaczyć, jak ona się prezentuje w kamerze. No cudownie. Ja po prostu ostatnio szaleję na punkcie tego koloru, na punkcie fioletowego, rozbielonego, pastelowego koloru. No i tutaj jest napis jakiś taki Kalifornia? Nie, Los Angeles. Los Angeles, ale były też bluzy w napisie Kalifornia. Długi rękaw, taki dosyć właśnie szeroki, taki dosyć długi. Ta bluza jest taka, żeby się otulić. Ta bluza jest taka przyjemniutka. Tutaj mamy troczki, mamy kaptur, <laughs> jeżeli sobie ktoś życzy, do nałożenia na włosy. Nawet taki całkiem kształtny jest ten kaptur, ładnie się układa. Tutaj z tyłu możemy sobie go ułożyć. Z przodu mamy kangurek. To, co jest ciekawe, to pod spodem oczywiście jest cieplutki taki misio. Jeśli chodzi o skład tej bluzy, no to jest 65% bawełny i 35% poliestru. Nie jest to taka bluza bardzo dzianinowa, nie jest to taka bluza bardzo bawełniana. Czuć, że tutaj w składzie jest poliester, czuć, że tutaj w składzie jest coś takiego sztucznego. No i co, jeśli chodzi o mnie, ona oczywiście jest za krótka. No mój brzuch i mój biust wypychają ją tutaj z przodu. No i to się dzieje, że z przodu jest krótsza, z tyłu oczywiście jest dłuższa i gdzieś tam przy ruchach, no to ona mi będzie podjeżdżała, ona będzie po prostu Ona będzie na mnie za krótka. Jeszcze pytanie, na ile mnie to będzie wkurzało, czy tak po prostu do chodzenia po domu będę ją mogła ubrać. Po prostu pięknie, pięknie, pięknie się prezentuje, no ale niestety ta długość, no gdyby mieli bluzy 100% bawełny, z takiej bawełny, takiej mięsistej dzianinowej, no to ja bym tam przepadła, ale szukam też takiej bluzy, która będzie dłuższa. Szukam takiej bluzy, którą ubiorę spokojnie do leginsów, takiej, która mi lekko jednak dupkę zasłoni. Takiej właśnie lekko dłuższej. No za tyłek, na pewno. Na pewno za tyłek. A tutaj mamy tą bluzę, jak ona jest zbluzowana, no to jest do pasa, jest po prostu tak lekko za pępek, więc taka bluza. Ona była naprawdę w wielu kolorach. Jeżeli będziecie zainteresowane, link zostawię Wam na dole. Ja mam rozmiar 4XL. No i wydaje mi się, że rozmiar jest jak najbardziej dobrze dobrany. Kolejna rzecz to różowy sweterek, również w takim kroju bluzy. Raczej widzę się w tym sezonie jesiennym na sportowo i muszę wam powiedzieć, że bardzo mi się podoba. Mam na sobie rozmiar 2XL. Dlatego 2XL, bo widziałam na modelce, że ten właśnie sweterek jest taki bardziej oversize'owy, więc stwierdziłam, że wezmę 2XL, żeby nie był na mnie za duży. I wydaje mi się, że rozmiar jest dobrany idealnie. Tutaj mamy troczki, on jest w takiej jakby prążki, rękaw długi, jest taki milutki, jest taki przyjemniutki, jest taki naprawdę fajny. Można go ubrać na gołe ciało, ja to mówię, ja jestem bardzo wrażliwa na takie rzeczy. Ja mam tutaj 100% akrylu, ale jest taki naprawdę miękki, jest taki milutki. Z tyłu oczywiście mamy <laughs> ten kaptur. Ten kaptur też jest taki w miarę spoko, można go ubrać na łeb, <laughs> że tak powiem, na głowę. Całkiem spoko się układa na głowie. Nie jest za duży, nie jest za mały, można go tam ładnie z tyłu ułożyć. No jeśli chodzi o długość, to tutaj ta długość jest już, bym powiedziała, tak w granicy, więc ten sweterek bym sobie zostawiła. Chociaż też tutaj nie jest najdłuższy, ale też wydaje mi się, że nie jest najkrótszy i tak jakby sięga w granicy, zasłania mi tutaj boczki, zasłania mi tutaj lekko brzuch, więc do przeżycia, wydaje mi się, że do przeżycia. Uwielbiam ten kolor, uwielbiam ten pastelowy kolor, uwielbiam ten zgaszony róż, no po prostu bardzo mi się podoba. Wydaje mi się, że taki sweterek o kroju bluzy wygląda bardzo, bardzo oryginalnie i tak właśnie dorzucić do takiej stylizacji właśnie może z jeansami, może z leginsami jakimiś, nawet wziąć taki sweterek, przewiązać sobie w pasie albo narzucić na ramiona. Wydaje mi się, że fajnie, fajnie się prezentuje, tak trochę codziennie, ale tak miękko, dzianinowo, jesiennie. Podoba mi się, bardzo mi się podoba.
Ze sweterków przeskakujemy do białej narzuty, do białej narzutki takiej na strój kąpielowy. No i mamy tutaj taką oto narzutkę, rozmiar 3XL. Oczywiście wiem, że prześwituje mi <laughs> biustonosz. I do mierzenia miałam ubrane też moje kolarki, czarne kolarki, które też prześwitują. Wiadomo, że wszystko będzie prześwitywać, pod spodem będziemy mieć strój kąpielowy, ale to chodzi o to, żeby mieć coś na wierzchu, żeby coś takiego falowało. Więc tutaj mamy przepiękny dekolt, przepiękny taki jakby utkany dekolt, z takiej jakby ala wełny, ala kordonka. Bardzo ładny, bardzo mi się to podoba. Tutaj powtórzony jest wzorek przy rękawie i tutaj na całej długości wzdłuż również jest ten jakby kordonek, również jest ta nitka, takie półprzeźroczyste, przeźroczyste wstawki po bokach, przeźroczysta wstawka na dole. No i ten materiał tutaj mamy praktycznie chyba 100% bawełny, o ile się nie mylę, już tutaj sprawdzę. No tu jest napisane, że 82% poliester i 18% elastan, ale słuchajcie, no ja tutaj elastanu nie widzę. Ja tutaj elastanu nie widzę absolutnie, więc jak dla mnie to jest bawełna. To jest bawełniany materiał, bardzo przyjemny, bardzo zwiewny, bardzo oddychający. No i zamówiłam tą narzutkę z myślą o wyjeździe do Czarnogóry. Narzutka na strój kąpielowy, tak żeby się też nie krępować, żeby nie chodzić opasana w ręcznik, tylko po prostu narzucić coś takiego. Można sobie siedzieć w towarzystwie, nie od razu też się przebierać, tylko tak po prostu sobie z taką narzutką, więc bardzo mi się podoba, bardzo jestem zadowolona i oczywiście zabieram ją ze sobą, tak jak mówiłam, na wakacje. Kolejna rzecz to niebieska bluzka, mam ją w rozmiarze 4XL. Taka zwykła z rękawem 3/4, jak dla mnie też jest taka bawełniana i taka bardzo, bardzo zwiewna. Zerknę na metkę, ale nie sądzę, że będzie... A jest 100% bawełny, więc jednak miałam rację. Więc rękaw taki 3/4, ale rękaw możemy podwinąć do łokcia. Mam tutaj tasiemkę, którą możemy sobie zapiąć tutaj i jeszcze podwinąć sobie te rękawy. Tutaj mamy taki koszulowy dekolt, fejkowe guziczki, <laughs> tak żeby to wyglądało. Ładny dekolcik, tutaj takie jakby pliski. Cały materiał jest takie kropeczki, w takie wystające właśnie kropeczki i na dole mamy jeszcze taką kroszetową, jakby to powiedzieć, koronkę, bo ta koronka nie jest typu właśnie takiej firankowej, tylko właśnie takiej kroszetowej, takiej robionej jakby na szydełku. No i tak prezentuje się ta bluzeczka, jest taka troszeczkę dłuższa, długość jest ok, tylko ona troszeczkę jest w takim jakby stylu ciążowym. Ona jest troszeczkę w takim stylu spadochronowym, bo tutaj od podbiustu nic nam się nie odcina, nie podkreślam tutaj brzucha, tylko jest po prostu zwiewnie, jest po prostu tak luźno. Mi to nie przeszkadza, ja lubię takie tuniki, lubię ubierać sobie do takiej tuniki obcisłe spodnie i coś takiego szerszego, coś takiego zwiewnego, która tutaj ta tunika ma za zadanie mi zakamuflować brzuch i jest wszystko jak najbardziej na tak. Kolor niebieski, taki gołąbkowy, taki jasny, pastelowy, bardzo mi się podoba. No i ta bawełna, 100% bawełny, to jest takie płótno, takie płócienko właśnie w te kropeczki. Bardzo, bardzo przyjemna sprawa, bardzo fajna bluzeczka. Rozmiar jest dobrze dobrany, jest zwiewnie, jest przyjemnie, więc będzie noszono na pewno. Czy do krótkich spodenek teraz na wyjeździe, czy jako taka bluzka, już można powiedzieć cieplejsza, no bo z takimi rękami jakby 3/4 do jeansów po prostu. No. Kolejną rzeczą, którą kupuję zawsze na jesień, są jeansy. Wiecie o tym doskonale. Tutaj mam jeansy w rozmiarze 3XL i są to takie jeansy, jegginsy. Ja wiem, że tego typu spodnie są już niemodne. Teraz są modne spodnie takie bardziej szerokie, takie luźne, prosta nogawka, ewentualnie mom jeans, ewentualnie teraz dzwony. Dzwony powróciły do łask, słuchajcie, ale dzwony nie z obniżonym stanem, tylko z wysokim stanem, więc jeżeli uda mi się takie dorwać, no to na pewno sobie zamówię. Będziemy polować <laughs> w sezonie jesień-zima na fajne dzwony. No ale ja nadal kocham rurki, ja nadal uwielbiam jegginsy, ja nadal uwielbiam takie obcisłe spodnie. Ja do takich spodni ubieram tuniki, ja ubieram takie szersze bluzki u góry. Uwielbiam, uwielbiam ten styl i tak będę się nosić nadal. Więc zamówiłam jegginsy z gumeczką, z takimi troczkami tutaj z przodu. Trochę mnie tutaj niepokoi to, że przy tej gumce nie ma szlufek i nie będę mogła sobie ubrać do nich paska. Pasek jest bardzo ważną sprawą w tego typu spodniach, no bo po prostu podtrzymuje je i one nie zjeżdżają, a spodnie na gumce bardzo często właśnie mi zjeżdżają z tyłka jednak. No ale mamy tutaj normalnie kieszenie z przodu, z tyłu i mamy tutaj taki bardzo fajny marmurkowy Marmurkowy, zadzierany materiał od razu mi wpadł w oko, no bo troszeczkę wygląda jak właśnie marmurek. Troszeczkę takie są tutaj zadarcia na tym materiale. No i zakończone są właśnie tak na surowo, z takimi frędzelkami. Nie są za duże te frędzelki, takie jak widzieliście w ostatnim mierzymy. Ostatnim mierzymy to chyba było z Zafula. Jeżeli jeszcze nie widziałyście, to link zostawię wam tutaj. Także takie zakończenie spodni ja jak najbardziej akceptuję. No i są super dopasowane, super obcisłe, no jak jeginsy, także rozmiar dobrany idealnie, leżą idealnie, tylko żeby po prostu mi nie zjeżdżały z tyłka. Jeśli chodzi o stan, to mógłby być troszeczkę wyższy. No tak tyle. <laughs> Tak tyle mi brakuje, więc cały czas gdzieś tam sobie je podciągam i tak układam. Jeszcze w nich nie miałam okazji chodzić, więc na ten moment przy mierzeniu bardzo fajne i bardzo fajnie wyglądają, mi się super, super podobają, naprawdę. Kolejna rzecz, którą sobie zamówiłam, to chusta. Zapragnęłam chusty we włosach. Zapragnęłam czegoś innego, zapragnęłam jakiegoś dodatku do włosów. I ona, możecie zobaczyć, ma takie kolory bardzo, bardzo jesienne, takie rudości, żółcie. Taka jest właśnie bardzo, bardzo jesienna i bardzo w takiej tonacji ciepłej. No ale stwierdziłam, że spróbujemy, zobaczymy coś takiego. Oglądałam różne filmy na temat tego, jak zapleść <laughs> taką chustę na włosach, ale nie miałam takiej chusty, więc stwierdziłam, że zamówię sobie tutaj w Sheinie. Nie będę wydawała nie wiadomo ilu pieniędzy na takie chusty ala typu Spadiora, no bo nie wiem, czy mi się to spodoba, czy nie, więc zamówiłam sobie. Mi chodziło bardziej o tego typu wiązanie, żeby sobie te włosy przykryć, ale żeby z tyłu <laughs> tak jakby ten ogon opadał. Ja mam tego typu włosy, nie wiem, głowę chyba, że każda zawiązana chusta po prostu mi zjeżdża z tych włosów. Zjeżdża z głowy, z włosów, nie trzyma się w ogóle, ale będę próbowała, będę sprawdzała, jeżeli nie na włosy, no to pod szyję sobie zawiążę jakoś tak a la babcia, granny, taka chusta. <laughs> Nie mój styl zupełnie, no ale będę coś kombinowała. Wiem, że teraz te chusty w ogóle są super, super modne na sezon właśnie jesień-zima, więc będziemy próbować. Oczywiście tu mamy chyba poliester. To nie jest nic ciekawego, jeśli chodzi o skład. Tak, 100% poliester, taki błyszczący, no ale któż by się tam tym przejmował, jeśli chodzi o chustę. Więc będę się uczyła, będę się edukowała, jeśli chodzi o wiązanie chusty.
Na głowie. I ostatnia rzecz, która <laughs> wywołała burzę komentarzy i masę kontrowersji u mnie na Instagramie, to tęczowy sweterek, którego już pokazywałam. Mam go w rozmiarze 3XL. Możecie zobaczyć, jak się prezentują kolory. Podobnie jest na całości, więc na końcu mamy pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy i różowy. No jest przecudowny. Jeśli chodzi o długość, to sięga mi tak zaraz przed pupę. Jest dosyć krótki. Wolałabym, żeby był dłuższy, wolałabym, żeby może tak sięgał jednak za tą pupę, no ale nie, nie przeszkadza mi jakoś strasznie. Z przodu ma takie dwie naszyte kieszenie, nie jest zapinany, jest taki do narzucenia. No te dwa kolory tutaj u góry mnie uwiodły. Ogólnie on jest taki luźny, taki dziurkowany, ale bardzo ciepły, więc taki jeszcze trochę można powiedzieć wakacyjny. Do narzucenia na ramiona, jak jesteście gdzieś właśnie na wakacjach. Siedzicie sobie wieczorkiem <laughs> gdzieś, no te wieczory już nie są takie ciepłe, no tutaj w Polsce to już w ogóle, no ale gdzieś tam wiadomo coś narzucić, więc proszę bardzo, taki sweterek w takich pięknych kolorach. No i co tutaj poszło nie tak? <laughs> Nic nie poszło nie tak, po prostu powiedziałam, że będę się bała chodzić w tym swetrze w Polsce. Dlatego, że jest taki tęczowy, dlatego, że może kojarzyć się z LGBT, żeby nie było. Ja do takich spraw nie mam nic. Nie wtrącam się, wspieram, nie jestem przeciwna, ale mieszkam gdzie mieszkam i nie wiem, czy bym się nie bała po prostu wyjść w takim sweterku. Chora sytuacja, ja wiem, ale ja tej sytuacji nie wymyśliłam. <laughs> Tak jak mówiłam, mieszkam na wsi. I podobnie u mnie, jak i u innych koleżanek również z południa, które do mnie pisały na Instagramie, no tutaj osoby LGBT niestety wynosi się na widłach. Więc właśnie nie wiem, co zrobić z tym sweterkiem. Na pewno go zabieram na wakacje, na pewno będzie miał swoją premierę w Czarnogórze, na pewno zrobię sobie w nim foteczkę, na pewno będę w nim chodzić, jeżeli będzie chłodniej na wieczory, no wydaje mi się idealny. Co jeśli chodzi o Polskę? Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, zobaczymy, czy będę miała odwagę. Nie chcę się z nikim kłócić, nie chcę z nikim wchodzić w żadną taką polemikę na ten temat. Po prostu wiem, jak wygląda sytuacja. Wiem, jak wygląda sytuacja u mnie. Nie chcę się narażać nikomu, więc Więc taki tęczowy sweterek. Tęcza to tęcza. Wychodzi po deszczu. Przecudnie się tutaj prezentują. No i sweterek jak najbardziej trafiony. Rozmiar 3XL fajny. No mógłby być 4XL, wtedy byłby taki większy, wtedy byłby taki bardziej oversize'owy, ale wydaje mi się, że też jest spoko. I to już wszystko. Całe moje zamówienie ze sklepu Shein możecie zobaczyć. Naprawdę, naprawdę jest trafione. Sporo rzeczy ze mną zostanie. Na pewno ten sweterek ze mną zostanie, na pewno chustka. No sporo rzeczy mi się podobało, więc mogę je ocenić na piąteczkę, na taką może minus piąteczkę. Nie, nie mam się do tego, do czego doczepić. Tak naprawdę to najbardziej doczepiam się do fioletowej bluzy, która ma domieszkę poliestru, no ale cały czas mówimy o chińskim sklepie, więc to jak Shein się rozwinął, to jak Shein poszedł do przodu, no to ja jestem w wielkim, wielkim szoku, więc piąteczka za to zamówienie. Przypominam o kodzie rabatowym Madziof Q1 chyba, 15%, tak, możecie sobie odciąć od waszego zamówienia. Jeżeli będziecie chciały, linki zostawię wam na dole, w opisie oczywiście do tych rzeczy. Dajcie mi znać, co wam się najbardziej spodobało, czy wy już robicie powoli zamówienia na jesień, co będziecie zamawiać, co chciałybyście u mnie zobaczyć na jesień. U mnie jesień zacznie się z takim lekkim, lekkim poślizgiem przez ten nasz wyjazd, więc jeszcze w międzyczasie będą was czekały nasze vlogi wyjazdowe na kanale vlogowym, na którego już teraz zapraszam. Wbijajcie tam, zostawcie też łapkę w górę pod filmikami, zostawcie subskrypcję, żeby was nic nie ominęło. Tutaj też zostawcie łapkę w górę. Tutaj też zostawcie łapkę w górę, tutaj też zostawcie subskrypcję. Zapraszam też na mojego Instagrama, jeżeli chcecie być na bieżąco, tam się dzieją różne dramy, tak jak z tym sweterkiem na przykład, więc musicie tam być, żeby widzieć, co się dzieje u mnie na bieżąco. A na dzisiaj to było wszystko. Ja się z wami żegnam. Cześć, pa!